Serdecznie się z Państwem witam. Mamy dzisiaj 8 lipiec 2024 rok. Zobaczę, co tu jest. No, pusto. Tu coś jest nalane, niewiele. Drodzy Państwo, dzisiaj postanowiłem sobie troszkę tą rodzinę pszczelą odkazić. Same gniazdo i trzeci korpus, czyli pustą półnadstawkę. Gdzieś ta rodzina niezbyt dobrze po zimie się rozwijała, ale z zimy wyszła w miarę poprawno, jak na mój standard pszczeli. No tu teraz na spadzie dobrze pracuje, widzę. Teraz wczoraj była ulewa, to nam wszystko spukało. Jak widzicie, wszystko zalane. Choć rodzina nieliczna, ale dobrze leje. Zobaczymy, czy na węzie jest jakiś postęp. Na węzie jest sucho. To by z tego wyglądało, że ona może mieć tylko 4 plastry. 4 plastry wypełnione, bo na wędze nie idą. Tych plastrów nadstawkowych nie będę paprał jaskółczym zielem, tylko gniazdo odkażę. Odkażę. O kurczę, no to jest ciężkie.
Tylko gniazdo odkażę. Może mi się uda jakieś patogeny. Drodzy Państwo, może mi się uda jakieś patogeny wytępić. Ile razy w ogóle będę pryskał, to nie wiem. To wszystko zależy od czasu i od sił. O kurczę, ta krata się rwie, to jest najgorzej. Ta krata się rwie. I tak, z tej strony ma wylotek i z tej strony dałem tą deszczułkę, która ogranicza wielkość komórki, ten ekran. No pszczoły są złe, bo bez tą rękawiczkę czuję ich obecność. No jest pochmurno, parno. Może z tego powodu przerwa w wziątku. No widzimy. No i co ja tu zrobię, drodzy Państwo? No co? Popryskam. Popryskam po pszczołach, po plastrach i włożę do ula. Jaskółcze ziele wczoraj wieczór zaparzałem. Powinno stać w ulu. Powinno stać zaparzone 8 godzin. No stało trochę więcej. Ma bardzo fajny zapach. No czerw ładny. I tak tylko przejeżdżam po tych pszczołach, tak żeby ich nie wykąpać.
No i zobaczę na efekty. Może mi się uda ich dole poprawić od strony pierwotniaków, bakterii, wirusów. Ach, zakitowana ramka, ani podnieść. No i widzicie, że w gnieździe tych pszczół niewiele. No jest bardzo upalnie, mimo że jest pochmurno. I mam nadzieję, że przy tak upalnej pogodzie szybko spad się odbuduje. No ten plaster zaczynają zalewać, ale matka nie myśli o czerwieniu, a pszczółki nie myślą go też odbudowywać. Nie wiem, czy tylko te Kaukazy są takie uparte. No zobaczymy, co na tej ramce jest. No tu jest czerw. Mimo że jest bardzo ciemno, to idzie ten czerw zauważyć na ramce. I tą ramkę z czerwiem dość dobrze spryskuję, żeby wykluczyć jakiekolwiek patogeny. Sprzęt chiński, te opryskiwacze bardzo dobrze działają. Już ten sprzęt opanował. No i wydaje mi się, że dzięki jaskółczemu zielu Ten zastrzyk zdrowia, świeżości zostanie w ulu. Po opryskaniu tej kondygnacji opryskam jeszcze kondygnację trzecią, bo tam jest pusta, a drugiej nie będę pryskał, bo tam pszczółki zaczęły gromadzić miód. No tu jest troszkę nakropu na tej nowej ramce. Także 6-7 ramek w tej chwili przeszedłem. Jak Państwo widzicie, nowe ramki matka nie chce czerwić. Dopiero po zakryciu jej miodem z padzią dopiero zacznie prawdopodobnie na niej czerwić. Zobaczymy, co jest na ostatniej ramce. Na ostatniej ramce jest bardzo dobrze. Trutni jest mało w tej rodzinie. O. I tak, proszę Państwa, dobrnąłem do końca. Nawet dobrze się tu składa, bo pszczoły po ścianach ula mi nie wychodzą do góry. No pasowałoby tą rodzinę tak co 5 dni, choć ze 3 razy jaskółczym zielem opryskać, żeby troszkę ograniczyć tą warozę i wiele chorób. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.